Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Tak się składa, że aktualnie pracuję nad materiałem halloweenowym, który mam nadzieję pojawi się trzydziestego pierwszego października na kanale. Będzie on oczywiście o odpowiednio halloweenowej tematyce. Natomiast w związku z tym też nie miałem za bardzo czasu, żeby odnosić się w ramach kolejnych filmów na kanale na temat tych wszystkich, myślę, dosyć ciekawych doniesień, zarówno z obozu D C Films, jak i Marvel Studios, dotyczących ich strategii na najbliższe lata, czy też nadchodzących produkcji, bo mieliśmy zwiastuny, mieliśmy zapowiedzi, mieliśmy rozmaite zawirowania na górze, a zarówno temat tego, co dzieje się w Marvelu, jak i w D C ostatnio na kanale akurat poruszałem. Więc postanowiłem, że mimo wszystko zrobię sobie małą przerwę od montażu i po prostu nagram takie krótkie wideo, gdzie odniosę się do tych wszystkich kwestii. Tym bardziej, że jestem, że jestem też ciekaw waszego zdania na ten temat i tego, co wy na ten temat myślicie. A myślę, że też skala czy waga tych <laughs> informacji jest na tyle duża, że no trzeba by chociaż parę słów o tym powiedzieć. Przyjdzie jeszcze czas na jakieś, myślę, dogłębniejsze analizy czy, czy szersze przemyślenia, ale no warto tutaj odhaczyć, powiedzmy, tę parę, te parę rzeczy, które ostatnimi czasy się, ostatnimi dniami w zasadzie się zdarzyły. Zacznijmy od D C może. Os-, jakiś czas temu, zdaje się, że The Hollywood Reporter, chyba Hollywood Reporter jednak, podawał raporty dotyczące tego, co też dzieje się w Warner Brothers Discovery odnośnie filmów D C. Wiemy oczywiście o tym i o tym już mówiłem na kanale, że David Zaslav postanowił sobie stworzyć z D C Films coś na kształt Marvel Studios, znaleźć kogoś, kto będzie liderem czy szefem tego, powiedzmy, tej komórki, podobnie jak Kevin Feige, kto mógłby odpowiadać zarówno za tą część kreatywną, jak i oczywiście producencką, a jednocześnie też skupi się, chcą się tam skupić pod nowym kierownictwem na dużych filmach kinowych i w jakimś sensie, no, skupieniem się jednak na D C E U jako tym łączonym uniwersum. Jasne, Matt Reeves będzie dalej sobie robił swoje filmy, dalej będą powstawać niezależne produkcje, zresztą powstaje sequel do Jokera, który będzie musicalem z Lady Gaga w roli Harley Quinn, co jest absolutnie, no brzmi fantastycznie i bardzo, bardzo to szanuję, ale to tak swoją drogą. W każdym razie plan był taki, żeby jednak skupić się bardziej na tych klasycznych bohaterach D C, żeby oni faktycznie byli na froncie tego uniwersum. Tak czy siak widać było, że Hamada już raczej nie odpowiada za większość decyzji podejmowanych w ramach tych postaci, w ramach tych franczyz. W związku z tym niedawno dostaliśmy informację o tym, że Hamada oficjalnie pożegnał się z mianem szefa, czy z rolą szefa, ze stanowiskiem szefa D C Films i biorąc pod uwagę, że też doniesienia The Hollywood Reporter mówiło o tym, że Dwayne Johnson, czyli aktor po prostu grający w filmie Shazam główną rolę, miał więcej do powiedzenia w sprawie tego, co dalej ma się dziać w studio, niż szef de facto, jasno wskazywało na to, że Zaslav zwyczajnie no, będzie chciał się Hamady pozbyć, więc Hamada niestety odszedł. No niestety, bo uważam, że był utalentowanym producentem i no nie zasłużył na tak, myślę, nieprzyjemne pożegnanie, szczególnie, że dał mimo wszystko Warnerowi całkiem sporo sukcesów. Myślę, że to dzięki niemu powstał ostatni Batman, dzięki temu, że pozwolił na, wiecie, osobne uniwersum do, do tego głównego.
Dzięki niemu powstał milion, miliardowy Aquaman, miliardowy Joker i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że skala tych sukcesów, jakie Hamada odnosił, miała też oczywiście porażki, ale skala tych sukcesów mimo wszystko nakazywałaby pożegnać się w bardziej, powiedzmy, profesjonalny sposób. No ale to tak swoją drogą. Odszedł Hamada i z raportu Hollywood Reporter wynikało, że w zasadzie panuje tam w tym momencie bezkrólewie. Pewnie po prostu każda osoba, która miałaby cokolwiek tam do powiedzenia, ciągnęłaby ten statek w trochę inną stronę. Trochę inne pomysły mieli szefowie Warner Brothers Pictures, którzy no, do tego momentu, powiedzmy, wzięli na swoje barki prowadzenie tych filmowych projektów D C dalej, między innymi, nie wiem, dokrętki Aquamana w Aquamanie, czy ogarnięcie kwestii z Ezrą Millerem, w, jeśli chodzi o Flasha i tak dalej. Trochę inne pomysły miał Dwayne Johnson, The Rock, który e, tak się zajarał oczywiście tym, że wreszcie film z Shazamem wychodzi z nim w głównej roli, że postawił sobie chyba za punkt honoru, żeby ściągnąć z powrotem Henry'ego Cavilla do tego uniwersum i żeby najlepiej w przyszłości pojawił się film z jego i Henry'ego Cavilla udziałem. Bardzo szanuję mimo wszystko to, kiedy aktor tak bardzo zaangażuje się w swoją rolę i w projekt, którego jest częścią, że no robi co w swojej mocy, żeby powiedzmy zrealizować jakieś plany, które, które ma w głowie na temat swojej postaci i tak dalej. Ale mimo wszystko, jeśli ktoś o pozycji po prostu mimo wszystko aktora grającego w filmie rozdaje tam karty i jest w stanie wpływać na jakieś daleko zakrojone decyzje studia, no to jasno to pokazuje, że zwyczajnie brakowało tam osoby, która by narzuciła jakiś konkretny kurs. No ale przynajmniej mamy Henry'ego Cavilla z powrotem w D C E U i ja bardzo lubię Henry'ego Cavilla i mimo wszystko współczuję mu mocno, czy współczułem być może do tej pory, że mimo, myślę, bardzo dobrych warunków, żeby być porządnym ekranowym Supermanem, do tej pory nie udało mu się to przez to, że występował w dosyć kiepskich filmach, w najlepszym wypadku średnich. W związku z tym, jeśli będzie miał szansę zagrać Supermana w dobrym filmie, gdzie jego postać będzie dobrze napisana, no to trzymam kciuki i myślę, że zdecydowanie na to zasłużył. Zresztą jest bardzo dobrym aktorem, więc myślę, że nie mam absolutnie nic przeciwko temu, by wrócił do tej roli, aczkolwiek z drugiej strony trochę też nie rozumiem okrzyków radości i wielkiego cieszenia się, że super, Henry Cavill wrócił i tak dalej, bo myślę, że to, czy Henry Cavill wróciłby do tej roli, czy nie, nie ma wielkiego znaczenia tak naprawdę. Słuchajcie, Henry Cavill wystąpił w paru filmach z Supermanem. Czy to automatycznie oznaczało, że te filmy były dobre i oglądalne? No, no niestety nie. I myślę, że na miejscu Henry'ego Cavilla pewnie sprawdziłoby się wielu innych aktorów, wiecie, młodszych, starszych, yy, białych, czarnych i tak dalej. Wszystko jedno, tak naprawdę najważniejsze, żeby grał tą rolę jakiś dobry aktor. A że Henry Cavill jest dobrym aktorem, no to nie mam nic przeciwko. Natomiast najważniejsze będzie to, kto ten film będzie robił i wtedy myślę, że no, odpalę szampana, jeśli faktycznie będzie to jakieś fajne nazwisko. Jeśli uda się faktycznie skłonić do współpracy, oj, jak to zabrzmiało dziwnie, Christophera McQuarrie, który aktualnie odpowiada za serię Mission Impossible, no to byłoby super, myślę, że to byłby bardzo dobry wybór, no ale jest masa innych twórców, którzy myślę, że zrobiliby dobrą robotę, tworząc film z Supermanem. Może James Gunn na przykład, taki reżyser, nie wiem, czy kojarzycie. No właśnie, słuchajcie, najważniejsza informacja, James Gunn będzie teraz razem z Peterem Safranem, swoim, powiedzmy, um, producenckim partnerem, że to też nie zabrzmiało źle. Panowie współpracowali przy produkcji The Suicide Squad chociażby. Peter Safran zresztą ma dosyć długą historię współpracy z Warner Brothers. Współpracował też z Jamesem Wanem chociażby często przy okazji Aquamana. Teraz będzie współprodukował także e, sequel do Aquamana. Produkował film z uniwersum Conjuring na przykład, więc doskonale z Jamesem Wanem się znają. W każdym razie James Gunn i Peter Safran będą wspólnie kierować D C Studios, bo od tej pory tak będzie nazywała się, powiedzmy, ta filia Warner Brothers Discovery odpowiadająca za filmy z bohaterami D C. To jest, myślę, bardzo, bardzo dobra wiadomość. Zaskakująco dobra, szczerze mówiąc, jak na ostatnie decyzje, jakie David Zaslav podejmował w ramach Warner Brothers Discovery. Ktoś faktycznie tutaj poszedł po rozum do głowy i zamiast koniecznie szukać swojego Kevina Feige'ego, tego jednego typa, który miałby ogarniać zarówno stronę kreatywną tych filmów, wiecie, nakreślić jakieś fabularne ramy, w jakim kierunku ma uniwersum łączone iść i tak dalej, ale też jednocześnie znać się na produkowaniu filmów, to postawiono na duet ludzi, którzy są świetni w tym, czym się normalnie zajmują. James Gunn jest storytellerem, tak? Jest, jest, jest reżyserem, jest scenarzystą, jest kimś, kto potrafi opowiadać historię za pomocą filmu, mówiąc jak najprościej. Z kolei Peter Safran jest bardzo utalentowany producentem, gościem, który zna się zarówno na produkowaniu małych filmów, dużo tańszych, powiedzmy o mniejszym budżecie, jak i dużych superprodukcji i myślę, że do tej pory naprawdę bardzo dobrze mu to wychodziło. Oczywiście James Gunn będzie w tym duecie odpowiadał za kwestie kreatywne, za powiedzmy ogólny kierunek kreatywny tych filmów, ale też no, Peter Safran będzie zajmował się tą stroną producencką, powiedzmy finansową, logistyczną i tak dalej. To wszystko, czym producenci muszą się zajmować. I będą, powiedzmy, odpowiadać za wychodzące spod szyldu D C Studios filmy. Ale nie tylko filmy, bo tak się składa, że D C Studios będzie odpowiadać nie tylko za produkowanie filmów kinowych, ale też kontentu na streaming, czyli powiedzmy treści telewizyjnych, ale też na przykład treści animowanych. Myślę, bardzo odpowiedzialne zadanie i bardzo odpowiedzialna funkcja przed Jamesem Gunnem. Jest to osoba, która podpatrywała Kevina Feige'ego przy pracy i która, myślę, że wyniosła całkiem sporo z tej współpracy, widząc, jak z pierwszej ręki to e, wygląda. Ale też e, James Gunn ma mimo wszystko background e, twórcy małych e, i, i, i tanich filmów, e, zarówno superbohaterskich, jak Super, czy horrorów, jak Slither. Napisał też, i zaskakująco mało osób o tym wie, napisał dwa filmy kinowe w live action ze Scooby-Doo, które myślę są naprawdę interesujące, ale jakby nie patrzeć, no jest to kolejne doświadczenie tutaj, jeśli chodzi o na przykład tworzenie filmów familijnych. Z drugiej strony w międzyczasie napisał też scenariusz do wyreżyserowanego przez Zacka Snydera remake'u Świtu Żywych Trupów, więc jakby To jest, myślę, bardzo wszechstronny twórca, który, który powinien sobie doskonale na tym stanowisku poradzić. Jeśli ktoś miałby wstrzyknąć tutaj w uniwersum D C trochę kreatywności, energii, świeżej krwi, to byłby to James Gunn, który zresztą naprawdę stworzył też bardzo dobry film The Suicide Squad w tym uniwersum, ale też, i to ciągle jest wstydliwa kwestia dla mnie, bo ciągle nie obejrzałem Peacemakera do końca, w związku z tym muszę to jak <laughs> najszybciej nadrobić. Niemniej Peacemaker w przeciwieństwie do The Suicide Squad, które zebrało dobre opinie, ale nie cieszyło się jakąś wielką popularnością, Peacemaker akurat był naprawdę sporym hitem dla, dla H B O Max, również się uniwersalnie praktycznie podobał, więc poza oczywiście swoimi obowiązkami związanymi z tworzeniem drugiego sezonu Peacemakera i poza pewnie reżyserowaniem filmów, bo ponoć Gunn wciąż ma reżyserować filmy, aczkolwiek e, zdaje się, że ma mieć czte- przez cztery lata będzie miał ekskluzywny kontrakt w D C Studios, więc jeśli będzie tworzył jakieś filmy, to będą to filmy D C najpewniej, ale tak czy siak myślę, że to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wybór i cieszy mnie, że będę mógł niedługo oglądać, myślę, efekty współpracy dwójki spośród no, nie tak znowu dużego grona moich ulubionych twórców kina w ogóle współczesnych, bo do tego grona należą i James Gunn, i James Wan, który pewnie dalej coś tam dla Warnera będzie robił. I cieszy mnie bardzo to, że David Zaslav, czy ktokolwiek był odpowiedzialny za tę decyzję, zamiast upierać się o znalezienie drugiego Kevina Feige'ego, postawił na trochę inny model, bliżej Pixara, a nie, a nie Marvel Studios. Myślę, że to ma szansę się sprawdzić i jako fan jestem tutaj bardzo zadowolony. Ale oczywiście zanim zobaczymy jakieś efekty pracy Jamesa Gunna, a zaczynam swoją pracę już teraz w listopadzie, więc pewnie prędzej czy później jakieś pierwsze, powiedzmy, owoce tej, tej zmiany będziemy widzieć. No oczywiście będziemy jeszcze mogli okazję zobaczyć jego Guardians of the Galaxy Volume trzy, a jeszcze wcześniej, jeszcze w tym roku Guardians of the Galaxy Holiday Special pojawił się pierwszy teaser, czy pierwszy materiał promocyjny promujący tę produkcję i wygląda naprawdę sympatycznie i myślę, że poprawi nam tutaj wszystkim humory przed świętami. Kolejna sprawa jest taka, że słuchajcie, chciałem nagrać omówienie zwiastuna The Super Mario Bros. Movie i nawet zacząłem je nagrywać, ale potem uznałem, że w sumie mam trochę więcej do powiedzenia na ten temat i też nie tylko w odniesieniu do samego zwiastuna, ale też do tego, jak robi się tego typu animacje, jak się obsadza aktorów głosowych i tak dalej. I uznałem, że zrobię z tego materiał, więc materi- taki materiał będzie. Natomiast krótko mówiąc o samym zwiastunie, bardzo mi się podobał i moim zdaniem wygląda absolutnie fantastycznie. Dużo lepiej niż się spodziewałem, że będzie wyglądać, aczkolwiek no umówmy się, jak Illumination chce, to potrafi zrobić dobrą animację, dobrą wizualnie powiedzmy, prezentującą się naprawdę imponująco i ten zwiastun, który dostaliśmy, prezentuje się imponująco. Brzmi różnie, też nie jestem fanem mimo wszystko angażu Chrisa Pratta w tej głównej roli, ale więcej o tym pomówię właśnie w tym materiale. Natomiast nie sądzę, żeby Chris Pratt popsuł ten film. Wydaje mi się, że po prostu zdecydowano się na kogoś, kto będzie brzmiał normalnie, bo uznano, że Mario brzmiący jak Mario, ten, którego znamy z gier, ten od Mamma Mia, Let's go i tak dalej,
So long,
<laughs> Raczej, no nie będzie bohaterem, będzie maskotką bardziej, więc dlatego zdecydowano się na aktora, który brzmi normalnie, aczkolwiek e, nie wiem, po co były te zapowiedzi, że o, Chris Pratt ćwiczy głos, który będzie głosem Mario i że, że to będzie coś, czego nie słyszeliśmy do tej pory i tak dalej, a potem oglądamy zwiastun i tam jest po prostu Chris Pratt. Nie wiem, może po prostu nie wyszło i zdecydowali się jednak iść najprostszą drogą, że po prostu brzmiały tak jak zawsze. Nie mam pojęcia, ale no tak jak mówię, nie sądzę, żeby to zepsuło film, który zapowiada się póki co naprawdę fajnie. Wygląda na dobrą rozrywkę zarówno dla fanów Mario, jak i docelowej publiki czy dzieciaków. Przejdźmy sobie do zwiastunu kolejnej dużej superprodukcji Marvel Studios, czyli Ant-Man i Osa Quantumania, czy też w oryginale Ant-Man and Wasp Quantumania i pozwolę sobie używać tego tytułu, mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało. Słuchajcie, no to jest film, który, o którym już mówiłem wcześniej, że brzmi jak coś, czym powinien być sequel Ant-Mana i teraz po obejrzeniu tego zwiastunu mogę tylko potwierdzić to i jeszcze z większą pewnością stwierdzić, że dokładnie tak powinien wyglądać sequel Ant-Mana, gdzie bohaterowie wyruszają w podróż do Quantum Realm, żeby, nie wiem, odnaleźć Janet na przykład i tam spotykają Kanga i dzieją się te wszystkie dziwne rzeczy i mimo wszystko szkoda, że dostaliśmy ten zupełnie zbędny przerywnik w postaci Ant-Man and Wasp, który nie rozwinął w żaden sposób Scotta, ani Hope, ani w zasadzie nikogo, zmarnował postać Janet Van Dyne i był no, jednym z najgorszych filmów M C U. I teraz mam wrażenie, że to, co dostałem tutaj, wygląda jak przeprosiny dla mnie, <laughs> więc, więc jestem mimo wszystko usatysfakcjonowany tym, co zobaczyłem w tym zwiastunie, aczkolwiek no nie powalił mnie na kolana. Ale zacznijmy może od tych pozytywów. Tak jak mówiłem, podoba mi się to, że mamy tutaj ten motyw rodziny, która rusza na szaloną przygodę po jakichś dziwnych, absurdalnie wyglądających światach. No Quantum Realm wygląda trochę jak kosmos, tak naprawdę wygląda to jak przygoda w kosmosie, ale szczerze mówiąc, troszkę tak to wyglądało w komiksach zazwyczaj i szczerze mówiąc, cały ten zwiastun ma troszkę klimat przygód Fantastycznej Czwórki, gdzie też oczywiście mamy rodzinę, która eksploruje jakieś dziwaczne światy i, i czy to w kosmosie, czy to po prostu jakieś inne wymiary i tak dalej. I to czuć tutaj. Szczerze mówiąc, naprawdę brakowało mi czegoś takiego w M C U. Ciekawe, że dostajemy to ze strony Ant-Mana, a nie faktycznie Fantastycznej Czwórki, na którą jeszcze będziemy musieli sobie trochę poczekać. Ciekawe, jak to będzie wyglądało tam. I choć bardzo doceniam to, że jest w tym zwiastunie pokazane całkiem sporo tego Quantum Realm. Faktycznie wygląda to jak jakiś obcy, dziwaczny świat, gdzie mamy zasiedlony bardzo dziwacznymi postaciami. Ma to jakiś potencjał, żeby praktycznie co jakiś czas podrzucać nam jakieś nowe, dziwne rzeczy do, do obczajenia i to może faktycznie działać właśnie jako coś w stylu małych agentów. Podoba mi się to porównanie, które gdzieś tam widziałem, że, że ten zwiastun wygląda trochę jak Mali Agenci. Ma trochę podobny klimat i, i nawet jest troszkę podobny wizualnie, aczkolwiek Mali Agenci <laughs> wyglądali lepiej, bo mieli chociaż kolory. Niestety w tym zwiastunie znowu mamy ten okropny color grading marvelowy, który sprawia, że Nawet jaskrawe kolory są jakieś takie przygaszone i autentycznie, spójrzcie tutaj, podkręciłem troszkę jaskrawość, to nie wygląda naprawdę lepiej. Zresztą po sieci hulały porównania kadrów z tego zwiastunu i z Małych Agentów albo Rekina i Lawy. Filmy Rodrigueza wyglądają lepiej. Jasne, nie mają super efektów specjalnych, ale umówmy się, filmy Marvela też nie mają, <laughs> szczególnie ostatnimi czasy. Ale niech to właśnie po prostu będzie przygoda, gdzie cały ten fantastyczny, psychodeliczny wręcz background będzie tak naprawdę służył temu, żeby, żebyśmy dostali więcej tych bohaterów, którzy sami w sobie są naprawdę fajni, tylko dajmy im się w jakiś sposób rozwinąć. Poznajmy wreszcie Scotta Langa jako nie śmieszka i, i przegrywa, tylko kogoś, kto na przykład, tak jak wspominałem w jednym z poprzednich materiałów, próbuje tą popularnością, którą zyskał po wydaniu książki o pokonaniu Thanosa przez Avengers, tą popularnością zrekompensować sobie, powiedzmy, gorsze relacje z córką, czy, czy z resztą rodziny. I teraz ta podróż pozwoli mu zbliżyć się do, do, do tej rodziny, a przede wszystkim do, do swojej córki. Będzie musiał podjąć jakieś trudne decyzje związane z jej bezpieczeństwem chociażby. Zróbmy ze Scotta faktycznie, wiecie, pełnoprawną postać, a nie tylko śmieszka i comic relief, bo mimo wszystko wydaje mi się, że ta postać na to zasługuje, szczególnie kiedy chcemy ją pokazać jako ojca, który nie jest wzorowym ojcem, ale się stara. I, i taki Scott Lang jest najciekawszy, zarówno w komiksach, jak i myślę w filmie, więc liczę, że tutaj zostanie to jakoś rozbudowane. Podoba mi się to, że w całym zwiastunie jest tylko jeden durny żart, który nie jest w ogóle śmieszny, ale natychmiast został podłapany przez ludzi na social mediach, ten z tym, że o, patrzcie, mylą Ant-Mana ze Spider-Manem, bo i to, i to robak, więc na tym polega dowcip. Ale poza tym, tak naprawdę Scott Lang jest super poważny w tym filmie. Mam nadzieję, że obecność Kanga, który jest jednak dużo poważniejszym wariantem e, niż to, co widzieliśmy w finale Lokiego, gdzie He Who Remains no, był dosyć rozrywkowym typem. Kang wydaje się poważniejszy, troszkę bardziej, wiecie, menacing. Myślę, że to też może, mam nadzieję przynajmniej, że to też w jakiś sposób nam zagęści tutaj klimat tej, tej, tej całej przygody. No bo nie da się ukryć, że technicznie to ten film wizualnie wygląda słabo. Nawet jeśli konceptualnie, powiedzmy, ten Quantum Realm wygląda ciekawie, aczkolwiek no, wygląda troszkę jak coś, co zrobiłby ktoś, kto widział Guardians of the Galaxy jedynkę i dwójkę i stwierdził, kurczę, chcę zrobić coś podobnego. No i mamy tutaj Quantumanię. I to może nie byłoby aż takim wielkim problemem, gdyby nie to, że dochodzi do tego jednak naprawdę kulejąca warstwa techniczna. No mimo wszystko masa ujęć w tym zwiastunie wygląda bardzo źle. Tła, które kompletnie nie zgrywają się z postaciami. Te postacie nie są wtopione w te tła odpowiednio dobrze. Masa rzeczy wygląda bardzo syntetycznie. Masa efektów wygląda jak na niedokończone. Rozumiem, że niektóre porównania z Małymi Agentami czy Rekinem i Lawą wynikają także z tego, że no tamte filmy nie wyglądały powalająco, jeśli chodzi o techniczną ich jakość, o jakość tych efektów specjalnych, ale one wyglądały w ten sposób, bo Robert Rodriguez kręcił te filmy przez swoje studio, niezależnie zupełnie, bo chciał mieć pełną kontrolę nad tymi filmami, nie chciał, żeby jakieś studio mu dyktowało, w jaki sposób ma kręcić filmy dla swoich dzieciaków. Dlatego powiedzmy, no Te efekty specjalne nie powalają nikogo, ale jest w tych filmach masa energii, masa mimo wszystko fajnie napisanych postaci. Czuć z nich naprawdę masę radochy i pasji, którą, którą na pewno włożył zarówno twórca, jak i, jak i odtwórcy głównych ról. Jeśli będzie cokolwiek takiego czuć ze strony Ant-Mana i Quantumanii, no to super, ale boję się, że nie. Mimo wszystko w filmach Marvela ostatnimi czasy jest coraz mniej tych twórców, coraz mniej czuć tak naprawdę charakter twórców, którzy robią te filmy. A jeśli czuć to w jakiś kuriozalny sposób, gdzie kompletnie to się nie zgrywa z resztą filmu, jak momentami w Eternals czy w Love and Thunder, co oczywiście wynika z tego, że kalendarz M C U jest tak bardzo napięty, że nie ma czasu, by dopracować te filmy, by dopracować scenariusze, jest masa poprawek na ostatnią chwilę. Cierpią na tym oczywiście efekty specjalne, bo firmy V F X nie wyrabiają się z rzeczami, które muszą robić na ostatnią chwilę. Generalnie w Marvelu, mam wrażenie, panuje trochę takie podejście, że można robić rzeczy na odpierdol, no bo ludzie i tak to kupią. Co z tego, że nie mamy zatwierdzonych, nie wiem, projektów postaci, czy nawet jakichś głupich koncept artów, co zdarzało się wielokrotnie ponoć do tej pory, bo zawsze można w postprodukcji poprawić, zawsze można rzucić tym filmom V F X, żeby na ostatnią chwilę zmieniły kostiumy bohaterom, czy coś takiego, albo zmieniły tło zupełnie, bo zmienia się tam koncepcja, bo nagle przyszło, przyszedł tutaj, przyszło polecenie z góry, że w scenariuszu ma być coś innego. I boję się, że nawet jeśli ten film mógłby być dobry, to położą go te wszystkie produkcyjne problemy, które ostatnio, mam wrażenie, kładą filmy Marvela po prostu na lewo i prawo. I udało się Multiverse of Madness moim zdaniem wyjść z tego obronną ręką dzięki osobie reżysera, ale ten film też miał masę problemów zakulisowych, też zmieniano tam rzeczy na ostatnią chwilę, wycinano całe wątki. Wątek Ameryki wyglądał kompletnie inaczej tam. Ta postać miała kompletnie inny charakter, ale w ostatniej chwili to zmieniono, więc yy, tak naprawdę tylko dzięki Samowi Raimiemu i temu, że tak naprawdę na bieżąco naprawiał ten film, dodawał tam jakieś rzeczy od siebie już w momencie kręcenia dopiero. No ten film był na tyle, myślę, rozrywkowy, że pozwalało to przymknąć oko na rozmaite zarówno techniczne defekty, jak i też yy, scenariuszowe, powiedzmy, niedoróbki. Nie wiem, czy tak będzie z Ant-Manem, bo jednak Peyton Reed moim zdaniem no, nie stoi w tej samej lidze co Sam Raimi. Aczkolwiek Sam Raimiego też początkowo nie wierzyłem, bo nie kręci długo filmów. Być może Peyton Reed również nas tutaj zaskoczy. Powiem tak, ten film, po tym co zobaczyłem, ma potencjał, żeby być naprawdę fajnym, rozrywkowym kinem, które będzie potrafiło po prostu dostarczyć wszystkiego, czego tego typu kino powinno dostarczyć. Ale też jednocześnie no, nie widziałem na tym zwiastunie absolutnie nic, co by mnie rzuciło na kolana, ani nic, co by pozwalało mi z jakąś, jakąkolwiek pewnością stwierdzić, że o, to na pewno będzie dobry film. Myślę, że wiele będzie zależało od tego, czy coś tam się nie wykolei po drodze i czy tak naprawdę ta historia będzie na tyle angażująca i te postacie będą na tyle angażujące. Złamałem, złamałem ołówek niechcący. Tak się po prostu nabuzowałem, mówiąc o tym temacie najwyraźniej. W każdym razie, jeśli te elementy wypalą, no to myślę, że one pozwolą przymknąć oko na jakieś techniczne problemy, czy na to, że efekty specjalne nie są dostatecznie dobre i tak dalej, i tak dalej. Także mam masę mieszanych uczuć tutaj związanych z tą produkcją, ale będę dobrej myśli mimo wszystko. To ma szansę być dobre. Jest parę dobrych rzeczy w tym zwiastunie, więc pozostanę optymistą, aczkolwiek ostrożnym optymistą. Dajcie mi znać, słuchajcie, jak wam się podobał ten zwiastun, jak wy, powiedzmy, oceniacie to, co zobaczy, zobaczyliście w tym materiale promocyjnym i oczywiście, co myślicie na temat objęcia przez Jamesa Gunna tutaj stanowiska szefa, współszefa w zasadzie D C Studios. I jak wam się podoba, powiedzmy, ta decyzja? Co myślicie, że wydarzy się dalej w uniwersum D C? Zobaczymy, słuchajcie. To by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Słuchajcie, tak jak mówiłem, będzie na pewno materiał na Halloween. W samo Halloween planuję nadrobić parę horrorów z tego roku, których nie miałem jeszcze okazji obejrzeć, więc myślę, że jakiś czas później opublikuję jakieś wideo z paroma takimi krótkimi e, opiniami na temat rozmaitych filmów, takich jak X, Pearl e, czy Black Phone chociażby. Na pewno zrobię wideo osobne o Halloween Ends, razem powiedzmy z takim małym podsumowaniem tej całej trylogii. Mam jeszcze w sumie parę innych materiałów, które są troszkę rozgrzebane, część z nich jest napisana, część z nich jest nawet nagrana. Generalnie robię masę rzeczy naraz, przez co no, muszę się z tego wygrzebać i dlatego też no, musicie cierpliwie czekać, aż kolejne materiały będą się pojawiać. Ostatnia rzecz jest jeszcze taka, że zabieram się dopiero za, za niedługo do nagrywania Q and A, więc jeszcze macie czas na zadanie swoich pytań. Możecie to robić za pomocą postu w zakładce społeczność, macie link do tego postu w opisie lub za pomocą Paymedia, jeśli chcecie wspierać kanał. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz za uwagę, trzymajcie się, cześć!